Po co tu jesteście?
Żeby spotkać Boga.
Żeby dobrze się bawić.
Spełnić swoje marzenie z dzieciństwa.
Marzyłaś o tym, żeby tu przyjechać?
Tak, marzyłam. Od takiego dzieciaka, żeby tutaj przyjechać na tą Lednicę.
Przestało padać, zrobiło się ciepło, jest coraz przyjemniej, wiatr wysuszy nam trochę ciuchy. Spotkałem księdza Klemensa, podobno tak ma na imię. Podejdźmy do niego, żeby się zapytać. Szczęść Boże, księże Klemensie! Witam, jestem ojciec Marek. Czy to ksiądz Klemens naprawdę z diecezji gliwickiej?
Dokładnie, dokładnie.
A co ksiądz tutaj robi?
No przyjechałem pomodlić się i pomyśleć.
A po co?
Od 8 lat.
Przyjeżdżamy co roku.
Drogę tutaj tysiąclecia zabezpieczamy.
Właśnie, to jest nasz odcinek główny i priorytetowy.
Na czym polega to zabezpieczenie?
Pilnujemy bezpieczeństwa, przede wszystkim bezpieczeństwa, żeby każdy...
Żeby ktoś nie przychodził.
Kultura jakaś, jakakolwiek była kultura tutaj.
Jakakolwiek, właśnie.
Tak.
Trudne zadanie?
Tak, nieraz tak.
Poniekąd tak.
A co się dzieje?
Zdarzają się takie, jakby to powiedzieć, wyłamy. W tym tutaj...
A
Pojedyncze incydenty.
Pojedyncze incydenty, dokładnie.
zwłaszcza panowie w czarnych habitach. Zdarzają się.
Na szczęście mam biały.
Brawo!
Ile osób dzisiaj przyjechało?
Dzisiaj na polach mamy około 230 harcerek i harcerzy z całej Polski, którzy pełnią służbę właśnie na polach lednickich. To dla mnie harcerska służba Lednica to przede wszystkim ludzie, przyjaźń i Bóg.
Na Lednicę ludzie przyjeżdżają, żeby się bawić, modlić, tak żeby spowiadać. To jest bardzo ważny moment, ważny, ważny element spotkania. Spowiedź już się zaczęła od samego rana. W różnych miejscach pola księża służą sakramentem pojednania. Czasami to trwa, ale tu jest czas właśnie na to, żeby sobie pogadać, żeby powierzyć Panu Bogu to wszystko, co jest w sercu. Módlmy się za tych, którzy się tutaj spowiadają, żeby wyjechali z pięknem, z Bogiem, z miłością w sercu. Zaczęło się. Tańce, śpiew, rozgrzewka. Troszeczkę pada, ale atmosfera jest wow! Zobaczcie sami!
Ojcze, prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się.
Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się.
Tematem tegorocznej Lednicy jest w imię Ojca. Konferencja była o ojcach, tak? O tym, że jak nie będziesz fajnym dzieckiem, fajnym nastolatkiem, to potem w przyszłości nie masz szansy, czy trudno będzie być dobrym ojcem. Słuchajcie, czego się nauczyliście od swoich ojców, od swoich tatów? Jest coś takiego, czego się nauczyliście?
Czego na przykład, nie wiem, no.
Kultury.
O, kultury, tak.
Tak? A ty czego się nauczyłeś?
No.
Czego się nauczyłeś, mistrzu?
O to co? Wytrwałości do dążenia do celu.
A gdzie widzisz to u swojego taty?
W każdym codziennym dniu. Co robi dla rodziny, jak się zachowuje, jak jest dla nas.
A masz z nim o czym pogadać? Macie jakiś wspólny temat?
Szczerze, no jakiejś relacji może nie mamy najlepszych, ale czuć, że to jest rodzina.
Każdy z nas tak naprawdę najpierw myśli o własnym ojcu. Nie ma co przesadzać. Wymiar religijny przychodzi wtedy, kiedy potrafimy dostrzec we własnym ojcu po prostu kogoś najbliższego. Przez wiele lat, jak mieszkałem w Czechach, to pamiętam, jak niesamowicie ważne relacje między synem a ojcem albo między braćmi przenoszą się na nasze życie codzienne. Nie myślę o życiu zakonnym, myślę o życiu w rodzinach. Jeśli nie ma dobrego doświadczenia ojcostwa, to bardzo trudno mówić, że Bóg jest ojcem. Dlatego, że jeśli masz złe doświadczenie ojcostwa, to będziesz się z tym po prostu zmagał przez całe życie. Dlatego najpierw relacja do własnego ojca, czy to syna, czy córki. I dla mnie bardzo ważnym jest taka opowieść ze Starego Testamentu, jak się upił Noe. I przyszli synowie i jedni mówią, zobaczcie, stary leży nago. A drudzy przyszli go nakryli, bo ojciec ma prawo zwariować, ojciec ma prawo odjechać. A ważne, żeby zobaczyć, że to jest mój własny ojciec.
Ojciec chyba daje siłę, tak? Daje taką pewną stabilizację, a z drugiej strony jakoś tak wypycha w życie. Odwagę daje, o.
Co masz z tego właściwie, że wielbisz Pana Boga, mówisz do Niego Ojcze nasz? To dzisiaj, wiesz, w naszych czasach mówić do kogoś Ojcze to bywa trudne, nie?
No, <laughs> no bo to się może wydawać tak, że jak się wierzy, to trzeba tylko przestrzegać jakichś tam zasad sztywnych i tak dalej. I to takie nudne się wydaje, takie słabe. A to wcale tak nie jest, bo patrząc na te 7 lat, to mimo że nad sobą pracuję, to wcale się tak mocno nie zmieniłem, że tam od razu przestałem popełniać jakieś grzechy czy tak dalej, no ale No jest ta świadomość, że jest ktoś, kto mnie obdarzył taką miłością wielką, której od nikogo innego nie dostanę.
Wymarzony ojciec waszych dzieci. Trzy cechy.
Na pewno odpowiedzialny.
Kochający.
Zdecydowany i taki potrafiący pomóc i tak jakby mający swoje zdanie.
Będący blisko Boga.
Prowadź mnie tam, gdzie mój dom. Z Tobą chcę zamieszkać w nim. Siłę daj na każdy trudny krok.
To są super babeczki, mówię wam, proszę państwa. No to macie dzisiaj powodzenie, czy nie?
No trochę ich jest, trochę osób przychodzi, przytulają się.
Tak, tak.
Tak.
Niekoniecznie powodzenie, ale właśnie tak.
O czym rozmawiacie? O czym rozmawiacie?
Dopytujemy się, skąd są, jak się nazywają.
Życzymy wszystkim miłego dnia.
Tak, żeby im dobrze tutaj było.
Tutaj jest takie natężenie tych pozytywnych ludzi, aż Duch Święty w powietrzu <laughs> się unosi. Bardzo dobre miejsce.
Ojcze, prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się. Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się.
Przede wszystkim Ojciec Święty Franciszek wypowiedział podczas audiencji dłuższą kwestię po włosku i nastąpiło ogromne zainteresowanie mediów międzynarodowych. Co to jest ta Lednica? Ach, wizji będzie dużo. Pierwsza wizja to synalek marnotrawny, prawda, z wieprzkami pojedzie. We wsi zamówiliśmy 3 świnie, które po prostu w takim wózku pojadą i będą tam i wesołe, radosne panienki i cała inscenizacja syna marnotrawnego.
Wchodzimy w klimat trochę bardziej cichy. Skupiamy się, przygotowujemy się do spotkania. Już niedługo rozpoczniemy spotkanie.
Niektórym się wydaje, że Lednica to jest raz w roku, wielkie show. Powiedz, co tutaj się dzieje na co dzień. Cisza i spokój, czy jednak coś?
Nie, tu nigdy nie było cicho i nigdy nie było spokojnie, ale tak naprawdę to wspaniałe jest to, że dla nas duże spotkanie to jest tak naprawdę koniec roku. Czyli my na co dzień rozmawiamy przez rok o ojcostwie i później robimy Lednicę o ojcostwie po to, żeby jakby to zakończyć. My przez rok dochodzimy do tego, że ty jesteś ojcem, ty masz ojca i tak dalej. I my spotykamy się z młodzieżą, tą do bierzmowania, tą, która już jest studentami, po to, żeby porozmawiać, co to znaczy być ojcem, co to znaczy, że Bóg jest ojcem, ale także na przykład porozmawiać o więziach, o chrzcie, o tym wszystkim, co nas interesuje, odpowiedzieć sobie na pytania, które dla nas są istotne w danym roku.
Z czym stąd wyjadą dzisiaj?
Ja myślę, że chcielibyśmy, żeby wyjechali tutaj z tym terminem ojcostwa, ale nie takim wąskim, jako taty, który jest gdzieś tam blisko nas, czy Boga Ojca, ale z tym terminem ojcostwa, że ty w każdym momencie swojego życia możesz być ojcem, że musisz myśleć tam z tyłu głowy, że będziesz ojcem, że takim będziesz ojcem, jakim jesteś teraz i że jeśli z tym ktokolwiek się nad tym zastanowi przez moment, to ja uważam, że to spotkanie będzie najbardziej udane na świecie.
Mhm. Razem z Sylwianą ze Scholi Sztalu Lednickiego życzymy wszystkim wspaniałych ojców, no i fajnego dorastania do ojcostwa. Ojciec Marek Kosacz, dominikanin dla Boskiej TV. Piąteczka, wszystkiego dobrego. Piąteczka.
Żółwik?
Dzięki. No jasne, że tak.
Jeszcze z kamerzystą.
Ja.
Walimy, walimy.
Ojcze, prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się.